Szanowni Państwo, nazywam się Sylwester Śmiech i witam Państwa w kolejnym odcinku Politycznej Piaskownicy. Dziś moimi Państwa gośćmi są pan Bartosz Czajka, prezes Korporacji Akademickiej ASTREA LUBLINENSIS oraz pan Michał Dworski, wiceprezes również tej organizacji.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie zagadnienie tej korporacji w życiu akademickim, w życiu studenckim oraz inicjatywy przez nią podejmowane. Mam nadzieję na merytoryczną i profesjonalną dyskusję i jeszcze raz witam serdecznie i bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia na dzisiejszą rozmowę.
Dziękujemy również.
Ze względu na fakt, iż zapewne nie wszyscy nasi widzowie wiedzą dokładnie, jak wygląda korporacja, jak wyglądają inicjatywy przez nią podejmowane oraz na jakich wartościach jest budowana, chciałbym, abyście najpierw opowiedzieli o tym właściwie, czym zajmuje się korporacja, jak wyglądają jej działania, zarówno na terenie uczelni, a także na terenie miasta. Proszę bardzo.
To może ja bym zaczął tutaj przy takim ogólnym określeniu, czym są korporacje akademickie. Są to organizacje ideowo-wychowawcze, samokształceniowe, po części samopomocowe i również charytatywne. Na przestrzeni wieków wytworzyły swoją specyficzną formę działalności. Jeśli chodzi o skonkretyzowanie tutaj definicji, bo ilu korporantów, tyle różnych definicji pojęcia korporacja akademicka. To przede wszystkim aspekt taki ideowo-wychowawczy, naukowy, samokształcący, który współgra, współpracuje z takim elementem bardziej zwanym w naszym dyskursie korporacyjnym jako element birbancki, rozrywkowy, gdyż piwne organizujemy kwatery śpiewacze, organizujemy bale czy kawy, które no służą tu bardziej rozrywkowej części naszej tutaj działalności. To wszystko jest jakby złączone tradycyjnymi wartościami, takimi jak honor, patriotyzm, działalność Na rzecz ojczyzny małej i dużej, na rzecz uniwersytetu, w naszym przypadku na rzecz Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. I to wszystko jest spojone najważniejszą chyba rzeczą, bez której korporacji by nie było, a mianowicie przyjaźnią, bo bez tej przyjaźni bylibyśmy tylko zlepkiem jakichś ludzi, społeczności, która sobie tak bezideowo i tak na wolno działa bez tego spoiwa.
Tak, no, ciężko tutaj wiele dodać do tego, co powiedział kolega w tym momencie, natomiast faktem jest, że korporacje akademickie mają taki bardzo stary rodowód, sięgający średniowiecznych nacji uniwersyteckich. Natomiast korporacje polskie są pewnego rodzaju mieszanką tradycji korporacji niemieckich, jak i takiej naszej rodzimej tradycji filomatów i filaretów. Natomiast jeśli chodzi o samą korporację ASTREA LUBLINENSIS, odwołuje się ona do korporacji Astrea, która istniała przed wojną, a została założona w roku 1923 na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. I my dziś nawiązujemy do właśnie tej tradycji. Takimi cechami charakterystycznymi dla naszej korporacji są, oprócz tego wszystkiego, co wymienił komiliton Michał, na przykład akcje charytatywne, które przez Astrejczyków były organizowane przed wojną, ale przede wszystkim stawiamy na kształcenie siebie, na kształcenie świadomych obywateli, jak jest zapisane w naszym statucie, zdolnych do twórczej pracy dla potęgi wielkości Rzeczpospolitej, której dobro jest najwyższym prawem. Natomiast na co dzień właśnie organizujemy takie swoje spotkania referatowo-dyskusyjne i to, co powiedział kolega, często knajpy piwne, często towarzyszy temu właśnie dobra zabawa i przede wszystkim chcemy scalać te więzi między nami, więzi przyjaźni i braterstwa.
No właśnie, bo szukając informacji o waszej organizacji, bez problemu można natknąć się na zagadnienie braterstwa wśród członków. Jest to ten punkt taki charakterystyczny, który wyróżnia korporacje na przykład od kół naukowych, fundacji, stowarzyszeń. Również ogromną rolę w moim odczuciu w przypadku korporacji odgrywa kwestia kreowania rozwoju osobistego i wspierania takiego rozwoju zawodowego również członków waszej organizacji. Gdybyście mieli powiedzieć, jakie priorytety waszych działań tak determinują to waszą aktywność, bo tak jak wspominacie, jest wiele inicjatyw, które są przez was podejmowane. A gdybyśmy chcieli porozmawiać o priorytetach, takich waszych sztandarowych inicjatywach, które są podejmowane cyklicznie lub pojedynczo, a z których jesteście najbardziej dumni, z których czerpiecie najwięcej.
Panie redaktorze, ja może troszeczkę poszerzę pytanie, bo jakby naszym priorytetem głównym to jest to, o czym wspomniał komiliton Bartosz Czajka. Ten rozwój wewnętrzny, wewnątrz naszej korporacji, rozwój naszych relacji, Rozwój właśnie wychowawczy, rozwój ideowy, kształcenie się w tych obszarach, które no, są w jakiś sposób zaniedbane przez nasze uczelnie. Te obszary, które są zaniedbane przez różne właśnie organizacje, stowarzyszenia, koła naukowe, które nie pozwalają w pełni wykorzystać potencjału danej osoby, która na przykład może to uzyskać w korporacji. Priorytetem jest działanie wewnątrz, a dopiero później scalona organizacja, scalona korporacja, która jest silna wewnętrznie, może oddziaływać na zewnątrz. Jeśli chodzi o działalność zewnętrzną, to nasze sztandarowe akcje po części wspominał komiliton Bartosz Czajka, to na przykład Wieczór Choinek, akcja Astryjczyków sprzed wojny, odnosząca się do Świąt Bożego Narodzenia, gdzie przygotowywujemy wspólnie razem paczkę dla najbiedniejszej rodziny. No, może to być określenie dość rozległe, znaczy znajdujemy rodzinę znajdującą się w potrzebie, która no, ma jakieś tam wewnętrzne problemy i znosimy jej drzewko choinkowe wraz z jakimiś tam prezentami, podarunkami. Jeśli chodzi o akcje tutaj z obszaru referatowo-dyskusyjnego, to oprócz spotkań, które mamy wewnętrzne, które kreują jakiś wewnętrzny nasz rozwój, to są również spotkania na zewnątrz, organizowane głównie w salkach uniwersyteckich. Organizowaliśmy między innymi około pół roku temu spotkanie z panem prezydentem Krzysztofem Żukiem odnośnie przyszłości młodych ludzi w Lublinie, czy spotkania z księdzem na przykład Matusznym odnośnie Wielkiego Postu, albo spotkanie z doktorem Pablo de la Fuente odnoszące się do wojny domowej w Hiszpanii w latach 30. ubiegłego wieku.
Tak jak tutaj Michał wspominał, skupiamy się przede wszystkim na działalności tej wewnętrznej, na rozwoju naszych członków i temu sprzyja też taka charakterystyczna dla korporacji hierarchiczność. Natomiast nie jest to może taka hierarchiczność w pojęciu popularnym. Tutaj nie ma osób gorszych czy lepszych, natomiast są członkowie kandydaci, tak zwani smykowie i członkowie pełnoprawni, czyli komiltoni. Dla smyków organizowane są takie specjalne spotkania raz na tydzień, zwane smykówkami, na których nasi kandydaci poznają to, czym jest korporacja, na jakich podstawach ona się opiera, jakie ma tradycje. Natomiast stawiamy duży nacisk także na rozwój osobisty danego naszego kandydata, na zasady savoir-vivre, na to, żeby poznawał historię naszej ojczyzny, naszego miasta i naszego uniwersytetu.
Także służy to przede wszystkim właśnie wychowaniu pewnego dorosłego człowieka, obywatela i po prostu, tak jak tutaj Michał wspominał, na uzupełnienie tych obszarów, które są zaniedbywane czy przez kształcenie w szkołach podstawowej, czy gimnazjum, czy w liceum, jak i też na tych obszarach, które nie są rozwijane na naszych uniwersytetach.
No właśnie, to jest pewna również specyfika korporacji. Wy swoją działalność opieracie na takich fundamentach historii. Mógłbym rzec nawet, że czerpiecie z tego naszego dziedzictwa narodowego, historycznego, ale również kulturalnego. I ja odbieram to jako ogromną wartość, ale to na pewno również wpływa na sposób funkcjonowania organizacji. Ja tutaj trochę wywołam ten temat kwestii emblematów i takich cech nawet ubioru charakteryzujących dla członków korporacji. Gdybyście mogli również wspomnieć coś o tym takim aspekcie typowo wizualnym. Właśnie z tego, co przygotowując się do programu, zwróciłem uwagę na fakt, iż właśnie członkowie korporacji mają określoną terminologię, na przykład nazywania innych członków, ale jest tu również pewien element takiej kwestii wizerunkowych. Jak to właściwie wygląda w korporacji?
W korporacji jest tak, że nosimy pewne oznaki zewnętrzne, które utożsamiają nas z naszą korporacją i z naszymi barwami, które reprezentują też pewne wartości, jakimi my się kierujemy. No chociażby barwa seledynowa oznacza tą przyjaźń, która nas spaja. I te barwy nosimy na oznakach zewnętrznych. Tutaj leżą nasze dekle, czyli takie czapki, które kiedyś nosił praktycznie każdy student na uniwersytecie, natomiast te są charakterystyczne dla korporacji akademickich, są w naszych barwach z wyszyciem, akurat tutaj charakterystycznym dla każdej korporacji. Na deklach niektórych korporacji widnieją tak zwane cyrkle. U nas są to 4 litery A i siedmioramienna gwiazda. Drugą taką oznaką, która się rzuca w oczy, są tak zwane bandy. Są to pozostałości po takich pasach, na których kiedyś studenci nosili broń. I to też zależy od korporacji. Korporacje, które kiedyś pojedynkowały się na broń białą, noszą te bandy z prawego ramienia na lewy bok, natomiast korporacje pojedynkujące się na broń palną noszą z lewego ramienia na prawy bok. Tutaj jest też także kwestia honoru i postępowania honorowego, czy też łączącej się z tym szermierki akademickiej i chociażby charakterystycznej broni dla korporacji, czyli takich rapierów koszowych, które także korporanci noszą w czasie uroczystych różnych okazji. Także tych emblematów jest, czy tych oznak korporacyjnych jest dosyć sporo.
No właśnie, sama korporacja porusza wiele zagadnień, tak jak wspominali panowie wcześniej, są to debaty publiczne, referaty, czyli ta działalność również naukowa, kwestie wspierania rozwoju kulturalnego, czyli te wszystkie wydarzenia rozrywkowe. Ten element waszych działań jest bardzo szeroki. Można stwierdzić, ja to tak odczuwam, że mimo zapewne pewnych różnic, które na pewno występują również pomiędzy korporacjami, jesteście w szerokim rozumieniu uczestnikami debaty publicznej, sceny publicznej. Jak wy właściwie zapatrujecie się na przykład na zagadnienie wspierania aktywności osób młodych? Jak to wygląda na przykład w korporacji? Czy wy również prowadzicie taką rekrutację koła naukowe, czy stowarzyszenia? Bo zapewne część naszych widzów jest dzisiaj zainteresowana po tym wywiadzie, będzie zainteresowana właśnie zagadnieniem wstąpienia do korporacji. Jak wygląda ten proces przyjmowania kandydatów?
Czy, panie redaktorze, u nas odbywa się to zupełnie inaczej niż współcześni studenci mogliby do tego przywyc, gdyż no, zapisując się do koła naukowego, stowarzyszenia, jakiejś fundacji czy innej organizacji, no zazwyczaj jest to droga prosta, no, podpisuje się deklarację, uiszcza się składki i jest się członkiem.
No właśnie.
U nas ta droga jest troszeczkę inna, gdyż podstawową różnicą jest to, że do korporacji nie można się tak ad hoc zapisać. Do korporacji trzeba być zaproszonym. Brzmi to bardzo na pewno górnolotnie, ale taka jest rzeczywistość i to też pozwala nam jakby selekcjonować po części osoby, które do nas wstępują, z racji na taki wyjątkowy charakter tej naszej korporacji. Odbywa się to tak, że zapraszamy na przykład danego, jak my to mówimy, kandydata na kandydata na nasze spotkanie kwaterowe, na naszą smykówkę, gdzie właśnie przybliżamy te wszystkie zagadnienia związane z korporacjami akademickimi, z historią, ze zwyczajami. Na takim spotkaniu dana osoba no, przygląda się, jak to wszystko wygląda, no, wysuwa sobie pewnie jakieś wnioski i może po jakimś czasie złożyć podanie do nas, do korporacji. Z tym, że no, jest to jakiś tam proces, później odbywa się droga takiego rzeczywistego kandydowania, wówczas po takiej uroczystości złożenia przyrzeczenia smykowskiego po admisji. Dany kandydat, który nazywany jest dalej smykiem, przez jakiś okres przyucza się do bycia dobrym korporantem, przyucza się całego życia korporacyjnego, wchodzi jakby głębiej w ten cały ruch korporacyjny i później z woli konwentu, czyli najwyższej władzy no, z naszej korporacji, po zdaniu egzaminu przez takiego kandydata, co też jest ważne, że u nas są egzaminy, żeby osiągnąć osiągnąć kolejny próg, może otrzymać barwy nasze, które już prezentował wcześniej komiliton Bartosz Czajka.
No właśnie, tak.
Jeśli mogę tylko dodać, to też z miejsca każdy może zostać członkiem korporacji. Jest to forma organizacji kierowana do studentów. Mówię studentów, gdyż już nie studentek. Korporacja nie jest organizacją koedukacyjną, natomiast istnieją korporacje męskie i korporacje żeńskie i to nas też odróżnia od zwykłych stowarzyszeń.
Ze względu na to, że czas naszej rozmowy powoli dobiega końca, chciałbym, abyśmy ją tak krótko podsumowali pewnym pytaniem. Wiele wspominaliście o wartościach, które reprezentujecie, o tym, co jest dla Was ważne, o tym, jak chcecie, aby ta korporacja wyglądała i kreowała również, czy współtworzyła to życie studenckie. Gdybyście dzisiaj mieli powiedzieć o najbliższych inicjatywach, jakie podejmujecie, tak dość w sposób syntetyczny, jakie inicjatywy, które będziecie podejmować w tym momencie, w terminie czasowym po prostu będą się pojawiały?
To może ja zacznę taką najbliższą naszą inicjatywą związaną z Świętem Wszystkich Świętych, czy z Dniem Wszystkich Świętych jest między innymi zbiórka na rzecz ekshumacji i identyfikacji żołnierzy wyklętych, którą organizuje Fundacja Niezłomni. My także bierzemy w niej udział. Myślę, że w okolicach też Dnia Zadusznego będziemy odwiedzać groby przedwojennych korporantów, aby zapalić ten znicz i ukazać w ten sposób naszą pamięć. Natomiast w związku ze zbliżającym się Świętem Niepodległości także planujemy pewną taką wieczornicę poświęconą temu świętu. Myślę, że tutaj może komiliton Michał powiedzieć o tym kilka słów. Na dalsze plany to już przede wszystkim ta praca wewnątrz korporacji, ale myślę, że na naszym na przykład fanpage'u na Facebooku można śledzić na bieżąco życie naszej korporacji i wszelkie inicjatywy podejmowane przez korporacje, także tam będziemy o nich informować na bieżąco.
Czy słowem uzupełnienia, planujemy to już od dłuższego czasu, z racji tego, że Katolicki Uniwersytet Lubelski posiada bardzo liczne zbiory pamiątek korporacyjnych, sztandarów różnych korporacji, dekli właśnie przedwojennych, takich jak tu prezentował komiliton Bartosz Czajka, materiałów, dokumentów, zdjęć związanymi z lubelskimi korporacjami. Ja przypomnę, że było ich przed II wojną światową aż 7. I chcielibyśmy zorganizować dużą wystawę na KUL-u, poświęconą właśnie historii ruchu korporacyjnego w Lublinie i historii poszczególnych korporacji, gdyż uważam, że jest to potrzebne, ażeby no, nie zatracić tej tożsamości naszego uniwersytetu, żeby też studenci mogli sięgnąć do korzeni, do czegoś, co kształtowało życie studenckie przed wojną i co później niestety zostało stopniowo no, wyrugowane, a my właśnie teraz podjęliśmy się tej idei, mamy nadzieję, że słusznej, przywrócenia tej pamięci, tej tożsamości.
Dobrze, ja w takim razie dziękuję panu za programie. Państwu dziękuję za uwagę. Ja tylko dodam, że jako osoba, która zawodowo zajmuje właśnie organizacje, które chcą czerpać z dorobku kulturalnego państwa. Jeszcze raz dziękuję Państwu, dziękuję za uwagę. Kolejny odcinek Politycznej Piaskownicy. Pozdrawiam.